Witajcie, z tej strony Sześćdziesiona, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. W dniu dzisiejszym ostatni odcinek z serii Upadek Polskiej Policji. Pochylimy się nad artykułem, w którym nasz własny minister, minister MSWiA Tomasz Siemoniak, znalazł genialny plan tutaj na rozwiązanie problemów kadrowych w policji. W ostatnim wywiadzie przeprowadzonym dla portalu InfoSecurity24 zatytułowanym Policyjna siatka płac do remontu, Siemoniak trzeba dołożyć tym, którzy są wyżej. Odpłaszczenie siatki płac policji jest problemem, który minister postanowił rozwiązać. Sam tutaj twierdzi, iż oznacza ono zwiększenie środków. Jednak, jako że nie planują oni obniżyć uposażeń, planują oni poprawić tę sytuację. Natomiast wedle tutaj ministra trzeba dołożyć tym, którzy są wyżej. Pan Siemoniak, minister spraw wewnętrznych, argumentuje to tak, iż dzisiaj przełożony zarabia 300 zł więcej niż podwładny, mając dużo większą odpowiedzialność. I bardzo niewielu funkcjonariuszy chce pełnić takie funkcje. Jest to oczywiście nieprawdą, jest to oczywiście kłamstwem ze strony pana ministra, ponieważ wakaty na stanowiskach kierowniczych wedle statystyk przedstawianych przez policję, przez KSP, wynoszą około 3%. Natomiast wakaty na stanowiskach wykonawczych, czyli na stanowiskach, gdzie policjanci wykonują brudną robotę, czy to w prewencji, czy to w wykroczeniach, czy to w dochodzeniówce, czy to też w wywiadzie, gdzie policjanci pracują realnie na ulicy, wynoszą od 30 do 40, do czasami nawet 50% w dużych jednostkach. Czytamy dalej, iż mamy tutaj pewien wywód pana ministra, iż dyskutuje on z panem komendantem, rozmawiają o różnych rzeczach legislacyjnych, chcą naprawić polską policję. Mają na myśli nową siatkę płac w policji. Problemy wynikają z bardzo z konkretnych rzeczy wedle pana ministra. Siatka płac jest bardzo wypłaszczona. Przełożony zarabia 300 zł więcej niż podwładny, ale ma dużo większą odpowiedzialność. Redaktor pyta, to niewielu chce być przez to przełożonymi? Otóż tak, na tej zasadzie bardzo osłabiony, mówiąc to delikatnie, został cały pion kryminalny. My musimy go teraz odbudować i jest to zadanie, jakie ma przed sobą zastępca komendanta głównego, nadinspektor Tomasz Michułka. Te pensje tak się zbliżyły do pionu prewencyjnego, że nikt nie chciał służyć w tym pionie kryminalnym, rozwiązując skomplikowane sprawy dotyczące morderstw, narażać się itd. Wychodzi na to, że pion prewencji, który realnie łapie na przykład takiego zabójcę, on się nie naraża, tylko pion kryminalny się naraża, który potem już obrabia papiery z tym zatrzymanym, powiedzmy, dochodzeniowcem, gdzie przestępca jest przesłuchiwany i w pionie kryminalnym osoby, które prowadzą takie sprawy, bardziej narażają się niż osoby w prewencji, na przykład zdaniem pana ministra, no bo wiadomo, że złapać zabójcę jest łatwo, ale poprowadzić sprawę już jest trudno.
Oczywiście to odpłaszczenie, nie trzeba się tutaj wykazać jakąś wielką przenikliwością polityczną, oznacza zwiększenie środków. Przecież nikomu nie obniżymy uposażeń, żeby poprawić sytuację. Trzeba dołożyć tym, którzy są wyżej. No i warto teraz wspomnieć tutaj, jakoś nie mamy statystyk z 2024 roku, ale jeżeli wejdziemy na stronę infopolicja.pl w zakładkę zarobki policjantów z 2023 roku, zjedziemy sobie na dół, pan minister mówi, iż 300 zł różnicy jest pomiędzy kierownikiem a policjantem, którym on zarządza. A więc jeżeli mówimy na przykład o prewencji, to średnio w 2023 roku policjant zarabiał 4700, 4800, kierownik 6900. 4800, 6900. Prawie 2000 zł różnicy. Jeżeli mówimy o pionie kryminalnym, mamy tutaj 5600, 6800, 6900, 1200, 1300 zł różnicy. Chciałbym się wprost zapytać pana ministra, skąd on wyczasnął te 300 zł jako argument na to, żeby dać więcej pieniędzy kierownikom, a mniej osobom, które realnie podlegają pod tych kierowników. Bo argumentacja, że jest brak osób chętnych na zostanie kierownikami, jest jawnym pluciem w twarz wszystkim policjantom, którzy codziennie w dochodzeniówce mielą papiery, którzy w wykroczeniach codziennie mielą papiery, którzy w prewencji codziennie narażają swoje życie, zdrowie, łapiąc tych przestępców, zbrodniarzy. I zdaniem pana ministra największym problemem i bolączką obecnie w policji jest fakt tego, że kierownicy zarabiają 300 zł więcej od podwładnych, gdzie statystyki sprzed roku realnie pokazują, iż mówimy tutaj o różnicy 1200 do 2000 zł między policjantem a jego kierownikiem. Więc jest to realne kłamstwo. I to nie jest kwestia tego, że ja zarzucam ministrowi kłamstwo wyssane z palca. Nie. To jest poparte zwykłymi statystykami, które są publikowane na stronie policji, tak? Są oficjalne statystyki. Wiadomo, te zarobki obecnie wzrosły jakieś 300-400 zł, natomiast jeżeli procentowo zwiększamy uposażenie policjanta, który zarabia 4700 i on dostaje podwyżki powiedzmy 5-10%, to ta podwyżka realnie będzie mniejsza niż podwyżka kierownika, który zarabia 7000. Także tutaj widzimy, jak minister w ogóle jest odrealniony, jak on próbuje tutaj obrócić kota ogonem, mówiąc, że największym problemem jest teraz mała liczba kierowników. Na stanowiskach kierowniczych nie brakuje wakatów. Oczywiście jest to bardzo odpowiedzialna praca, trzeba brać odpowiedzialność za wszystkich niżej podległych sobie policjantów. Natomiast w momencie, w którym mamy problem, brakuje 12, 13, 14 tysięcy policjantów, a minister wychodzi i mówi, że największy problem to są małe, niskie pieniądze dla przełożonych, to to wywołuje śmiech na sali. To w ogóle pokazuje, jak pan minister jest bardzo odrealniony.
Chciałbym jeszcze zwrócić tutaj jest wywiad w dalszej części o obronie cywilnej, nie chcę tutaj wchodzić w to, bo to nie jest tematem naszego odcinka. Natomiast jeszcze bardzo jedna taka ciekawostka. Mamy tutaj pytanie redaktora. Po postrzeleniu z broni czarnoprochowej policjanta z Bolesławca zapowiedział pan przegląd i zmiany w przepisach. Dostęp do broni czarnoprochowej zostanie ograniczony? Tak jest, odpowiada minister. Na koniec roku na posiedzeniu kierownictwa resortu dokonaliśmy takiego podsumowania tych wszystkich zapowiedzi i absolutnie tak. Będziemy proponować zmiany ograniczające dostęp do broni czarnoprochowej. To też bardzo ciekawa zmiana, ponieważ obecnie każda broń, o ile się nie mylę, wyprodukowana przed 1895 rokiem może być kupiona bez zezwolenia, także każdy może legalnie bez zezwolenia kupić broń czarnoprochową. Będzie to zmieniane, nie wiem, czy jest to zmiana na plus, czy na minus. Pokazuję to jako pewną ciekawostkę. Mówiąc też o zarobkach kierownika i policjanta, warto też wspomnieć o tym, iż każdy, tak, tutaj macie hashtag, jest tutaj zajumany mem, każdy, ale każdy kierownik co jakiś czas, powiedzmy co kwartał, dysponuje też pieniędzmi do podziału między policjantów, kierownictwo i siebie. Gdzie te pieniądze, wiadomo, każdy grabią w swoją stronę. Wiadomo, że każdy kierownik będzie chciał jak najwięcej dać sobie i dać kierownikom, a jak najmniej swoim przełożonym. Zazwyczaj 95% przełożonych ma takie podejście w policji, że nie docenia tego, że ci funkcjonariusze na samym dole pracują na tego kierownika i stara się on jak najwięcej nachapać, jeśli można to tak przysłowiowo nazwać. Zastrzegam, nie jest tak zawsze, jednak w większości przypadków niestety tak to realnie wygląda. Tak jak wspomniałem, każdy grabią pod siebie. To jest kolejny element tutaj tej siatki płac, o którym pan minister w pewnym momencie wspominał, że ogólnie nagrody jakieś kwartalne, nagrody uznaniowe, nie powinno być czegoś takiego. Powinno być jasna i przejrzysty system, za co powiedzmy policjant jest nagradzany. Jeżeli są jakieś pieniądze, powinien być on w jakiś sposób proporcjonalnie, powinny być one proporcjonalnie rozdzielane, a nie, że powiedzmy rzucamy daną pulę pieniędzy i potem wygląda to tak, że na przykład komendant, kierownik i inne osoby otrzymują 80% tych pieniędzy jako pojedyncze osoby, a resztę chłopy są rzucane pomiędzy resztę osób, tak? Tych, którzy na nie, jakby to powiedzieć wprost, pracują. Następnie wraz z objęciem tutaj stanowiska zarówno minister, jak i komendant zapowiadał, iż w tym roku uda się nam zatrudnić 10-11 tysięcy nowych policjantów. Jakoś przyszedł koniec roku, mamy już tutaj artykuł z 3 stycznia 2025 roku. Tysiące odejść z policji, a będzie jeszcze więcej. Trudna sytuacja kadrowa. Polska policja stoi przed wyzwaniem związanym z masowymi odejściami ze służby. Jak wynika z uzyskanych przez RMF FM informacji, do końca listopada ubiegłego roku z policji odeszło 6 tysięcy funkcjonariuszy. Czyli mamy 6 tysięcy odejść, to są dane bez grudnia, czyli możemy mówić o jakieś 6,5 tysiąca odejść.
Mamy 6,5 tysiąca przyjęć, natomiast warto sobie zwrócić sprawę na to, na fakt, iż jeżeli mamy 6,5 tysiąca nowych policjantów przyjęć, 6,5 tysiąca odejść, to ci przyjęci nowo policjanci będą mieć coraz większy problem z tym, aby zyskać doświadczenie i aby zyskać wiedzę od policjantów, którzy zamiast pracować, odchodzą. Dlaczego odchodzą? Odchodzą dlatego, że muszą pracować na przykład za dwie osoby, tak? Nie ma patrolu i na przykład w komisariatach, gdzie wyjeżdżało powiedzmy na dniówkę 3 patrole, wyjeżdża jeden patrol nagle. I dany policjant, który przepracował 15-17 lat, uznaje, że hola hola, to ja 10 lat temu, 15 jak się przyjmowałem, miałem w ciągu dnia dwie interwencje, a teraz mam 5, 7, 8. W międzyczasie muszę wykonać jakieś na przykład doprowadzenia dla mojego dyżurnego. W międzyczasie mam jakieś nakazy, zakazy i ja mam robić tą robotę za coraz to mniejszą wypłatę, no to ja dziękuję, to ja wolę odejść na emeryturę. No i tak się właśnie dzieje. Co więcej, mamy tutaj pismo na ekranie. Stan etatowy na dzień 27.11.2024, także bez grudnia, w garnizonie stołecznym Policji w Warszawie mieliśmy około 2,5 tysiąca wakatów. W garnizonie stołecznym w tamtym roku bez grudnia przyjęto do służby 230 policjantów. W tym samym okresie zwolniło się 600 policjantów, z czego 425 odeszło na emeryturę. Czyli są to zwolnienia w pewnym stopniu, można powiedzieć, uzasadnione. Ci policjanci już mają dość, odchodzą na emeryturę. Wypracowali swoje, po 15, 17, 20 latach odchodzą na emeryturę. Ale, co warto zaznaczyć, 172 policjantów nie posiadało praw emerytalnych. Dodatkowo, według stanu na dzień 27 złożonych było jeszcze 36 raportów o zwolnienie ze służby. Tak więc około 170, około 180 policjantów możemy przyjąć, zwalnia się z policji bez doczekania do praw emerytalnych. Potrzeba wspomnieć, że obecnie nowe prawa emerytalne to jest 25 lat. Moim zdaniem jest to sytuacja bez precedensu, sytuacja, której nie było w historii policji dotychczas. Bo to, że odchodzą osoby, które uzyskały prawa emerytalne, to jest rzecz normalna. Ale to, że przyjmujemy około 200 policjantów, a 200 policjantów zwalnia się bez możliwości uzyskania praw emerytalnych, to pokazuje nam, iż z tych 230 policjantów dam sobie rękę uciąć, że ponad połowa z nich zwolni się w ciągu pierwszych 5 lat służby, jeżeli oni zobaczą realia służby w dużym mieście, w Warszawie.
I to jest realny problem, o którym powinniśmy rozmawiać. To jest realny problem, który pan minister powinien podejmować. Odejścia policjantów, nie tych, którzy uzyskali prawa emerytalne, bo obecnie ciągle mówi się o tym, iż jest wielkie zdziwienie, że osoby, które uzyskały prawa emerytalne, na nią odchodzą. Tu nie ma nic dziwnego, ponieważ nikt nie chce pracować w formacji, która coraz to bardziej z każdym rokiem upada. Natomiast poważnym problemem jest to, że policjanci, którzy przepracowują kilka lat, odchodzą. I jeżeli mamy nowych policjantów, którzy nie mogą się uczyć od starych wyjadaczy, którzy zjedli zęby na tej pracy, a także nie mogą czerpać doświadczenia od osób, które już kilka lat pracują w tej formacji, no to jaka będzie ta nasza polska policja? Odpowiadam wprost. Będzie miała coraz mniejszy poziom wykrywalności przestępców, będzie coraz to mniejszy poziom wykrywania sprawców przestępstw, wykroczeń, będzie coraz to mniejsza pomoc policji dla społeczeństwa, bo sam fakt tego, że przyjmujemy pełno osób do policji, nie zmieni tego, że realnie i tak ci policjanci nie będą w stanie efektywnie pełnić swojej służby, bo nie będą mieli się oni czasu od kogo nauczyć. Nie będą mieli oni czasu na to, żeby zyskać doświadczenie, bo doświadczenie zdobywa się pełniąc służbę z osobami w pewien sposób doświadczonymi. Jeżeli tych osób nie ma, no to niestety będzie coraz gorzej. Są co prawda wspaniałe nagłówki, że mamy coraz to więcej chętnych do policji, jednak pomimo i tak obniżonego poziomu moim zdaniem multiselecta i testów sprawności, gdzie coraz bardziej przymyka się oko na jakość funkcjonariuszy, mamy tylko 6,5 tysiąca osób, które przyjęło się do policji. A z tych 6,5 tysiąca część osób odpadnie na szkole i część osób odpadnie w trakcie adaptacji, a z tych osób, które zostaną, około połowa zwolni się w ciągu pierwszych 5 lat. Także moim zdaniem mamy ogromny kryzys i tym kryzysem nie jest fakt tego, że brakuje podwyżek dla kierowników, tak jak pan minister mówi, tylko tym kryzysem jest fakt tego, że obecnie policjanci w roku 2025 mogą liczyć na około 5% podwyżki, gdzie przewidywana inflacja na rok 2025 wynosi około 5, 5,5, 6%, więc realnie rok do roku policjant straci na tym, że rok pracuje dłużej w formacji. Jego praca będzie coraz mniej wynagradzana.
No to już ponownie ten sam wykres. Tyle w dzisiejszym odcinku. Jest to ostatni odcinek serii Upadek Polskiej Policji, ponieważ to, co się obecnie dzieje i to, jak pan minister wraz z komendantem głównym próbują odwrócić uwagę mediów od tego, że realnie brakuje nam młodych policjantów, którzy przyjdą, będą pełnić służbę patrolową, będą pełnić służbę w wykroczeniach, będą pełnić służbę w dochodzeniach. To, że realnie praca szeregowego, liniowego policjanta jest traktowana jako kara. Jeżeli zobaczymy na Stany Zjednoczone, tam funkcjonariusz, który pełni służbę na ulicy, ma uznanie. Tam funkcjonariusz, który pełni służbę na ulicy, zarabia więcej od policjanta, który siedzi za biurkiem. Dlaczego? Bo za biurkiem w większości siedzą policjanci, którzy przepracowali powiedzmy x lat na ulicy i oni idą tam w pewnym stopniu za karę, mielić papierki. I zarabiają mniej niż ci policjanci, którzy pełnią służbę na ulicy, którzy pełnią służbę za biurkiem, ale na najniższych szczeblach. Tak więc jeżeli nie podniesiemy siatki płac na najniższym poziomie, na najniższym pułapie, to wskaźnik odejść policjantów, którzy przepracowali 3, 4, 5 lat i okazuje się, że nagle taki policjant, który młodo się przyjmuje do policji, jest pełen zapału, widzi, jak wygląda to realnie, widzi, że po przekroczeniu 26 roku życia nagle zaczyna on zarabiać mniej, o 500, 600, 700 zł. Tak więc mamy zderzenie z rzeczywistością, gdzie za doświadczenie policjant jest karany. Tak więc, jeżeli chcemy realnie naprawić tę sytuację, to warto by było, aby minister pochylił się nad realnymi problemami, a nie szukaniem pieniędzy i dosypywaniem tych pieniędzy na najwyższych szczeblach, gdzie realnie wartość przepracowanych godzin nie jest porównywalna do tego, ile muszą tego potu wylać na ulicy funkcjonariusze prewencji, oddziałów prewencji, wykroczeń czy dochodzeniówki, gdzie rozwiązują oni problemy obywateli. Także tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli odcinek się podobał, możecie go udostępnić, możecie zostawić łapkę w górę, łapkę w dół, krótki komentarz, napisać, co wy o tym sądzicie, ponieważ moim zdaniem jest to problem, który powinien być szeroko nagłaśniany, a nie jest. Problem tego, że młodzi funkcjonariusze, którzy przepracują 2, 3 lata, 4, odchodzą i nie chcą dłużej służyć w tej formacji. Życzę Wam udanego weekendu, udanej soboty, udanej niedzieli, spędźcie ten czas z rodziną. Dziękuję za wszystkie subskrypcje kanału, zachęcam do subskrypcji, jeżeli chcecie, aby ten materiał Wam się wyświetlał, następne materiały w tym roku na Waszym kanale, na stronie głównej YouTube'a. Życzę Wam miłego weekendu, do usłyszenia następnym razem.